Jacek Hoga, dzień dobry. <clears throat> Teściowie, zięciowie to tak naprawdę rodzice i synowie. Myślę, że warto myśleć o małżeństwie nie tylko z perspektywy tej osoby, z którą potencjalnie wzięliśmy ślub, albo znaczy potencjalnie weźmiemy ślub, albo już tak jak ja, jesteśmy wiele lat po, po, po małżeństwie, po wzięciu, wzięciu ślubu. Niedawno miałem rozmowę z młodym, roztropnym człowiekiem, który podkreślał olbrzymią różnicę, jaką dla niego, jak, jaka dla niego jest pomiędzy jego rodzicami a teściami, w sensie zobowiązań i relacji. I dla mnie to było coś szokującego, bo, bo człowiek roztropny, a w ten sposób podchodzący. I myślę, że ponieważ sobie pomyślałem, że jeśli on tak uważa, pomimo tego, że jest no, rozsądnie ukształtowany, to to może być większy problem i może warto zrobić o tym materiał przyrody, którą możemy sobie oglądać przy okazji. Mianowicie, bierzecie ślub, czy jesteście w wieku, że szukacie męża, żony, to często się słyszy, i to jest roztropne, że jak wybieracie przyszłą żonę, to patrzcie na jej mamę. Bo to wiele powie o przyszłej kandydatce. Oczywiście nie wszystko, <laughs> każdy człowiek jest osobną istotą, ma wolną wolę, ale pewne cechy charakteru, wyglądu, no na pewno pozostaną związane biologicznie siłą rzeczy. I ja bym proponował pójść krok dalej, to znaczy dzisiaj jeden z głównych problemów społeczeństwa, może sobie zejdziemy gdzieś w dół, jest to, że jesteśmy rozbici na pojedyncze rodziny, nawet rodziny te, czyli rodzice i dzieci są już w wielkim kryzysie ze względu na podważenie ich spójności przez codzienność dzisiejszego świata. A ja bym sugerował, żeby spojrzeć na to z perspektywy takiej, jak to miało miejsce kiedyś, to znaczy nikt nie był sam, nie tylko w tym sensie, że był członkiem tej małej rodziny, ale w sensie, że był członkiem wspólnoty albo większej rodziny. Wspólnoty, nie wiem, wiejskiej, gromady wiejskiej, członkiem cechu, członkiem jakiegoś, jakiegoś powiatu, jeśli to był szlachcic. Tak nie dało się uderzyć w jednego człowieka, nie uderzając w resztę jego wspólnoty. I ta wspólnota zawsze była wobec niego lojalna. I e, stąd skrzywdzenie pojedynczego człowieka przez system było dużo trudniejsze, bo oczywiście w jednej gromadzie, w jednej wsi ludzie się lubili między sobą i nie lubili.
Ale to nie miało nic do rzeczy, jeśli, nie wiem, komuś chałupa spłonęła albo ktoś miał kłopoty z jakimś tam nadgorliwym urzędnikiem, bandytą, jakimś zwykłym takim bandytą, e, no to bliższa ciału koszula, tak? Mogę kogoś nie lubić, ale to nie znaczy, że mam mu nie pomagać. Tak samo powinno być w rodzinie. Rodzina to powinno mieć nie tylko ja, żona i dzieci, ale rodzina to też są zobowiązania, które ma moja żona i zobowiązania mojej żony są dla mnie moimi zobowiązaniami. To znaczy, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której miałbym swoich teściów traktować inaczej niż własnych rodziców. Mam więcej rodziców, tak? Od momentu, jak wziąłem ślub, to mam dwóch ojców i dwie matki. I tak pozostanie aż do mojej śmierci, a pewnie i dłużej, bo przecież nigdy się ich nie wyprę i, i lojalności względem nich nie chcę naruszyć. Czy to znaczy, że nie mam jakichś sporów czy konfliktów czasami z teściami? No mam, tak samo jak i ze swoimi rodzicami. Ale czy to znaczy, że mam ich traktować inaczej albo gorzej? No nie. To jest też jeden z takich problemów <clears throat> początku kryzysów nie tylko rodzin, ale też małżeństw. To, że przez jakiś czas e, trudniej się na przykład komuś dogadać z żoną albo trudniej się dogadać z mężem, to nie znaczy, że, że przestajemy się nawzajem kochać, tak? Miłość to jest stałe nastawienie woli w poszukiwaniu dobra drugiej strony. A to, że mój mąż czy moja żona e, zwariowała w cudzysłowie, tak? W sensie zaczyna się zachowywać nieracjonalnie, nie wiem, zostawiła mnie, zostawił mnie, to nie znaczy, że moja lojalność względem człowieka tego zanika. Co więcej, e, zgodnie z prawem pewne powinności wobec członków rodziny współmałżonka pozostają nawet po rozwodzie, bo system jest niespójny, bo rozwód jest nadpisany na naszą tradycję, naszą cywilizację i nasz zwyczaj. Nie jest czymś normalnym, jest aberracją, która się pojawiła w Polsce dopiero w dziewiętnastym wieku formalnie, ale de facto właściwie w połowie dwudziestego wieku jako pewna norma społeczna zostało to zaakceptowane. W związku z czym mamy do czynienia z instytucją bardzo młodą i dlatego wewnętrznie, systemowo niespójną. Rozwód nie rozwiązuje zobowiązań względem teściów jako, jako powinowatych. I już pomijając tą kwestię formalno-prawną, Najważniejsze jest to, żeby tak patrzeć właśnie na rodzinę. To znaczy, e, nie wiem, mogę się z jakimś szwagrem mało spotykać. Mogę być z kimś w jakimś konflikcie, ale to tak jak z siostrą, tak? E, to trochę nie ma żadnego znaczenia. E, zawsze mają prawo do mojej pomocy. Bez względu na to, czy się kłócimy, czy łatwo nam ze sobą rozmawiać, czy trudno nam ze sobą rozmawiać. Ta lojalność jest takim zusem przeszłości, <laughs> czy ubezpieczalnią przeszłości, która dzisiaj nie istnieje, która nic nie kosztuje i która pomaga dużo skuteczniej niż jakakolwiek pomoc z zusu, gdzie trzeba udowodnić, że się naprawdę jest chorym, albo nie wiem, dostaje się czasową niezdolność do pracy, bo straciło się obie nogi i za dziesięć lat mamy spo- <laughs> pójść na ponowną wizytę, sprawdzić, czy może one odrosły. Autentyk. E, przygoda jednego ojca e, moich znajomych. Jakby to powiedzieć, bo to może, ja rozumiem, że to jest trudne, ale akt woli jest niezależny od uczuć. Jeżeli mam zobowiązanie, przyjmuję na sobie zobowiązanie, żeby do śmierci dbać o własną żonę, to jak mogę nie przyjąć zobowiązania, żeby do śmierci dbać o jej rodziców? Jeżeli ona ma rodzeństwo, które kocha i z którym jest w relacjach, to to, że ja tego rodzeństwa tak dobrze nie znam jak mojej narzeczonej, absolutnie nie znaczy, że mam ich traktować jako obcych. Mamy sobie nawzajem pomagać bez względu na to, czy siebie lubimy. Ja rozumiem, że żyjemy w świecie, w którym mało kto może mieć taką, takie nastawienie woli. Natomiast e, każdą naprawę zaczyna się od siebie, tak? Chcesz naprawić świat, posprzątaj swój pokój. W związku z czym chcesz naprawić świat na trochę wyższym poziomie niż posprzątanie, zacznij traktować teściów jak własnych rodziców. E, wybaczaj więcej członkom rodziny i tej swojej, i członkom rodziny współmałżonka. To nie znaczy, że mamy nie widzieć ich wad. E, oni też nasze widzą i bez przerwy im przypominamy o swoich wadach swoim zachowaniem. Niestety. To znaczy, że mamy sobie nawzajem pomagać i żalność pomiędzy nami nie, nie jest uzależniona od tego, ile się spotykamy, jak bardzo siebie lubimy, e, czy nie wiem, wspólnie czas spędzamy. I <laughs> to tak jak z wybaczeniem, tak?
I jeśli będę miał takie nastawienie względem teściów, że to są moi rodzice, jeśli będę miał takie nastawienie względem szwagra, że to jest mój rodzony brat, to to przede wszystkim mi pomoże. Nie w tym sensie, że a wtedy oni będą może dla mnie milsi, tylko dlatego, że będę miał po, prawidłowo poukładane w głowie i e, łatwiej mi będzie nie wchodzić z nimi w konflikt, bo będą mieli taką taryfę ulgową, jaką taryfę ulgową powinni mieć moi włas- właśnie rodzice. Jeśli wa- wasi rodzice, wasze dzieci nie mają taryfy ulgowej, e, no to, to jest inny problem, który trzeba zaadresować i to ta taryfa ulgowa, nie mam tutaj na myśli, nie wiem, niesprawiedliwości, niewidzenia prawdy, tylko tą potrzebę wzajemnego wybaczania sobie, zwłaszcza w sytuacji, jeżeli ta druga strona zawiniła wobec nas w sposób e, nieperfidny, niezłośliwy. A jeśli nam się wydaje, że to było w sposób perfidny lub złośliwy, to warto się dwa, trzy <laughs> razy zastanowić, czy na pewno tak było, czy to nie tylko moje emocje sugerują mi coś, czego tam nie ma. Bo e, no, doświadczenie uczy, że nawet mając dobre nastawienie woli wobec kogoś, można, e, oceniając go w sposób niecałkowity, bo nasza percepcja jest ograniczona, możemy mieć wrażenie, że jego intencje są złe i wtedy sobie możemy, może pójść taki ciąg myślenia, że ja mam dobre intencje, szukam w nim dobra i widzę, że go tam nie ma, że tam jest złośliwość, a więc jeśli jest złośliwość, to teraz wypuszczę, e, że tak powiem, e, na zewnątrz, spuszczę ze smyczy sprawiedliwość i będę robił, czynił sprawiedliwość na ziemi. Nie, to nie jest sprawiedliwość, to jest okrucieństwo, zemsta i niezrozumienie rzeczywistości, czego nie życzę nikomu, bo jeśli ktoś właśnie w takim poczuciu, że jest w prawie, chce zacząć robić porządek, nie wiem, o, poszedł piękny dziczek. Dzisiaj nie tylko sarna, ale i dzika, które <laughs> obecną na spacerze. Jeszcze łosie tu się kręcą. Może i jakiś łoś się zdarzy i pozwoli się Państwu nagrać. I to poczucie sprawiedliwości, tego słusznego gniewu krzywdzi nas dużo bardziej niż osoby, wobec których, chce, wobec których chcemy czynić sprawiedliwość. Szukając tego fałszywego robienia sprawiedliwości, często ranimy siebie w sposób, który nam uniemożliwia spokojne funkcjonowanie. Reasumując, bo mam świadomość, że ten materiał jest troszeczkę poszarpany, za, za co przepraszam. Warto patrzeć na świat tak, jakbyśmy byli, nie wiem, wilkami. Wilki są zwierzętami nie dość, że pięknymi, choć groźnymi, to jeszcze społecznymi, gdzie lojalność wewnątrz watachy jest tak duża, że wiele byśmy się od nich mogli nauczyć. W związku z czym pamiętajmy o tym, że może się możemy <laughs> pokłócić, tak jak wilki, o kolejność przy obiedzie. Oczywiście oni, o, wilki, nie my. To, to nie znaczy, że nie mamy być lojalni, jak atakuje nas zewnętrzny świat. Ten zewnętrzny świat też nie ma być dla nas, oczywiście nie mamy mieć takiego nastawienia, że to na pewno wróg. Kłopoty, trudności, krzyże, zmartwienia nam się zdarzą, czy naszym krewnym, czy krewnym naszego małżonka, czy małżonki, to to jest ten moment, kiedy powinniśmy naprawić rzeczywistość. Bez względu na to, czy mam takie, czy inne opinie na temat, nie wiem, szwagra, teścia, córki. O właśnie, to też jeszcze jest kluczowe, że to działa w obie strony. I o tym już rok temu chyba zrobiłem materiał, żeby synową traktować jak ukochaną córeczkę. Nie dlatego, że ja ją wybrałem, tylko dlatego, że mój syn ją wybrał. Jeśli mój syn ją wybrał i wzięli ślub sakramentalny, to bez względu na to, czy ta synowa mnie lubi albo nie lubi, automatycznie staje się członkiem rodziny i ma pełne gwarancje, że tak powiem, bezpieczeństwa, tak jak każdy członek rodziny. Czy to znaczy, że e, lubię ją, nie wiem, tak jak córkę? No w pierwszym momencie pewnie nie, bo ją mniej znam. Natomiast kochać mam ją zupełnie nie mniej. I to dotyczy oczywiście nie tylko córek, ale i synów. Jeśli moja córeczka wybiera sobie małżonka, chce go wziąć yy, i podjęła tą decyzję, no to ten człowiek właśnie staje się moim synem, tak? Nie w tym sensie, że będę go tam paternalizował, lekceważył, tylko w tym sensie, że jako dorosły człowiek ma prawo do mojej opieki w takim, w takim zakresie i wysiłku, jakiego jestem w stanie dostarczyć. I jeżeli byśmy tak traktowali swoje rodziny, w ten sposób podchodzili do rzeczywistości, to wydaje mi się, lepiej by nam się wszystkim żyło, jeśli byśmy się nie skupiali na tym, co nam ktoś zrobił albo mógł zrobić, bo jak on się zachował, albo jaką miał intencję. Nie wiemy, jakie ludzie mają intencje. Widzimy czyny, ale czyny też widzimy niestety w krzywym zwierciadle, no bo poznajemy jeszcze niewyraźnie. W związku z czym bardzo, bardzo Niebezpieczne jest osądzanie innych ludzi. Możemy oceniać i musimy bez przerwy oceniać czyny, zachowania, no bez tego się nie da żyć. Natomiast od ocenienia czynu do osądzenia osoby powinna być przepaść, której nigdy nie powinniśmy przestępować. Natomiast pomiędzy miłością, kochaniem kogoś, a lubieniem też w pewnym sensie jest przepaść, tak? Nie muszę lubić kogoś, kogo kocham. Jeżeli kocham, to znaczy, że mam stałe nastawienie woli szukania dobra tego człowieka. Sympatia może przyjść i lubienie się z czasem, może z czasem też być zachwiana, ale warto pamiętać o tym właśnie, że miłość nie jest uczuciem i traktować ludzi wokół siebie nie tak, jakbyśmy chcieli być traktowani, tylko tak, jak byśmy żyli w baśni. W takiej baśni, gdzie są straszne potwory, no bo są potwory w Polsce. Kolejna sarna. A nasze życie jest z bajki, nie powtórzy się, to jest opowieść tylko jedna. Ma wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Ja już jestem na pewno w drugiej części książki. I jak spojrzymy na, na swoje życie właśnie jak na taką pieśń ze, ze Śródziemia, to zachowujmy się tak, żebyśmy chcieli przeczytać książkę o takim człowieku, że pomimo jego wad, pomimo jego słabości, był gotów ten bohater, o którym czytamy, wesprzeć ludzi wokół siebie, przepraszać za własne winy, nie pamiętać złego i być lojalnym wobec swojej wspólnoty. Wspólnoty, o której istnieniu często już po prostu nie pamiętamy.